Dziękujemy za głos, tak to prawda, jest z nami krasnalka plastyczka, która pokaże nam, jak domowym sposobem zrobić takie piękne krasnale.
Dokładnie tak. Filipie, będziemy robić takie krasnale za pomocą bardzo prostych rzeczy.
Mhm.
Będą Wam potrzebne rajstopy.
A takie nowe trzeba kupić?
Nie, no najlepiej jak będą takie stare, już nieużywane.
Okej.
Będzie potrzebny klej.
Mhm, jaki?
No zwykły taki klej plastyczny.
Okej.
Nożyczki.
Mhm. O, to trzeba będzie uważać.
O tak, tak. Pamiętajcie, że jeśli nie możecie sami ciąć, to poproście o pomoc rodziców. Będzie Wam potrzebny albo kawałek materiału, albo stara skarpetka.
O, z szuflady.
Z szuflady, ale taką, którą możecie pociąć. Nie tnijcie skarpetek swojemu tacie, dobra? Będą potrzebne takie małe pomponiki. Tak, żeby zrobić taki nosek. Sznurek na wąsy. Ryż. Jeśli nie macie ryżu, może być też kasza.
Wegańska.
Tak, koniecznie <laughs> wegańska.
Oczywiście.
I do tego przyda nam się też szklanka.
Do picia?
Nie, do ryżu.
Aha.
<laughs> No to co, zaczynamy?
Dobra, to ty zaczynaj, a ja ci nie przeszkadzam. Za chwilę wrócę. Pa.
Ok, robimy sobie tutaj trochę miejsca. Bierzemy rajstopy i ucinamy je obie mniej więcej po środku. Możecie wziąć tą część, przyłożyć sobie do tej drugiej. Będziecie mieli wtedy równe rajstopy ucięte. To na razie nie będzie nam potrzebne. Bierzemy szklankę, nakładamy, naciągamy na szklankę rajstopę i będziemy przesypywać ryż. To nam trochę zajmie. Filipie,
Jestem, jestem, jak ci idzie?
no przesypuję ryż. Jeszcze trochę nam zostało do zrobienia.
Czyli co, teraz musisz wypełnić całą szklankę, tak? Czy tą skarpetę?
Tak, można wypełnić całą szklankę, tak żeby wszystko tutaj było pełne. O, widzicie? I teraz tak, zdejmujemy. Jeśli chcemy, żeby została taka mała kuleczka, to zostawiamy i robimy teraz sznurkiem. Tutaj zawiązujemy.
Mocno. Na supeł?
Tak, tak. Na supeł. Można też dołożyć, żeby była większa, tak jak tutaj. Więc odcinamy kawałek.
Uważaj na palce.
Na szczęście nic się nie stało. I zawiązujemy rajstopę jak najbliżej tutaj końca tej kuleczki.
Najlepiej na dwa takie węzełki. Pewnie pamiętacie, jak się wiąże buta. To właśnie ten pierwszy węzełek. I teraz znowu możemy przesypać tutaj ryż. I sypiemy ryż.
Ostrożnie, żeby nie nabrudzić. No ale jak się trochę rozsypie, to oczywiście będzie można posprzątać.
Dokładnie. Pamiętajcie, że ta kuleczka ma być zdecydowanie mniejsza niż ta. Jest takim podtrzymaniem na czapkę.
Czyli taka głowa.
Dokładnie.
Krasnalowa głowa na czapę.
Teraz robimy supełek. I zaciskamy. Pozostałą część odcinamy. I mamy prawie gotowe. Jeśli wasza rajstopa jest trochę bardziej prześwitująca, możecie teraz nałożyć na nią, na całego naszego krasnala drugą rajstopę. I nie martwcie się tym, że tutaj nie macie jeszcze związanego tego supełka, bo będziemy robić wąsy. Wtedy jak przymocujemy wąsy, to też się zwiąże.
One będą takie jak moje, takie zakręcone.
No, chyba takie bardziej falujące na wietrze.
O, proszę.
<laughs> Znowu w takim razie wiążemy supełek i odcinamy. Jeśli zabraknie nam tu miejsca, możemy sobie przesuwać. Wiadomo, ryż jest dość elastyczny tutaj w tej rajstopie.
No, oczywiście.
I teraz tak, będziemy brać się za wąsy. Możecie użyć albo ramki na zdjęcia, albo po prostu pokrywki na pudełko. Możecie też poprosić rodziców, żeby dali Wam swoją łapkę i możecie po prostu zawinąć na ich rękę wąsy. Ale mi będzie łatwiej, jeśli zrobię to po prostu na pokrywce. Zawijamy. Potrzebujemy całkiem sporo tych wąsów.
No tak. Krasnale mają długie wąsy i długie brody.
I dość bujne. <laughs>
Oczywiście.
No więc wiążemy. Jeszcze trochę.
Pamiętajcie, żeby nie poplątać tego wszystkiego, żeby łatwiej nam było odciąć wąsy od pudełka. Gdy już będziecie mieć trochę wąsów, odcinamy sznurek. Odcinamy też kawałek sznurka, tak jak poprzednio, gdy tutaj związywaliśmy dwa woreczki ryżu. I przeciągamy tutaj pod spodem. Robimy dwa supełki, żeby to się trzymało. I teraz odcinamy tutaj po środku, tak jak na środku wcześniej zawiązywaliśmy na pudełku sznurek. I mamy wąsy. Jeśli na przykład weźmiecie za mały kawałek sznurka, tak jak ja przez przypadek, możecie wziąć po prostu każdy inny kawałek wąsa i wtedy będziecie mogli sobie na spokojnie przywiązać wąsy do krasnala.
No, nie ma spiny. <laughs>
Wszystko zawsze można uratować.
Oczywiście, że tak.
No, więc wiążemy. Tak samo. Tak jak wiążecie sobie butki, tak dwa supełki, odcinamy nadmiar.
Siup.
Siup. No i co? Bierzemy się za czapę.
O tak, każdy krasnal ma piękną czapę. A z czego będzie twoja?
Tak, ja zrobię najpierw trudniejszą wersję, a potem pokażę Wam łatwiejszą. Jeśli uważacie, że Wasz krasnal ma za długie wąsy, możecie się pobawić we fryzjera.
O. O.
To co? Tniemy?
No, ale moje?
No nie, no tego krasnala wąsiki będziemy ciąć.
No to tak, to tniemy.
Dobra, to tniemy. Pamiętajcie tylko, nie bawcie się samemu we fryzjera. Teraz się bawimy tylko w krasnalowego fryzjera. No i co? Mamy krótsze wąsy. Bierzemy się za czapę. Bierzemy skarpetkę. Możecie sobie dla ułatwienia narysować wzór, po którym będziecie ciąć. Pamiętajcie, żeby nie ciąć tutaj tej gumki. Będzie Wam wtedy łatwiej założyć po prostu czapę na głowę i nie będziecie musieli szyć w tym miejscu.
No, elegancko.
Więc tnę wzdłuż tej linii, tak mniej więcej na skos. Pamiętajcie, jak nie możecie ciąć sami, to poproście rodziców
No, pewnie chętnie wam pomogą. Albo może starsze rodzeństwo.
albo starsze rodzeństwo. Teraz ważna sprawa. Staramy się nie szyć po prawej stronie, bo będzie widać szew i nie będzie to wyglądać tak pięknie. Więc musimy przewrócić to wszystko na drugą stronę.
O, proszę.
I teraz będziemy szyć po lewej stronie.
Tak samo, jeśli nie umiecie jeszcze szyć, poproście rodziców albo starsze rodzeństwo. Igła jest dość niewygodna, gdy się ją tak ukujesz. Nawlekanie nitki na igłę też jest dość trudne.
Oj, trzeba mieć bardzo, ale to bardzo dobry wzrok. No ale na szczęście ty masz okulary, to wszystko dobrze widzisz.
No, ja mam... Dokładnie. Ja mam okulary, więc ja się nie muszę o to martwić. Myślę, że sobie poradzę. Ok. No i przeciągamy nitkę przez igłę. Jak już przewleczecie nitkę przez igłę, łączycie dwa końce nitki i robicie po prostu supeł.
Super.
Tak, zwykły supełek, tak jak Wam wygodnie.
Haha, wiedziałem.
Najlepiej dwa, żeby Wam się nic nie zepsuło.
Mhm.
Jak macie tutaj taki nadmiar nitki, też ucinamy. No i będziemy szyć.
Uważaj na palce.
Trzeba uważać. Przeciągamy przez obie części skarpetki lub materiału i po prostu szyjemy.
A to jest jakiś taki specjalny ścieg? Czy wystarczy tak tylko w prawo, w lewo, z góry, na dół?
Właśnie, można z góry na dół, ale ja wolę po prostu nie z góry na dół tak poziomo, tylko tak pionowo.
Okej.
Wtedy stworzy się nam taki tutaj kawałek nitki, który zabezpiecza takie wystające późniejsze kawałki materiału ze szwu. Jeśli Wasza mama ma maszynę, też możecie ją poprosić, będzie to na pewno trwało dużo krócej.
No oczywiście, maszyna jest szybka, normalnie jak błyskawica.
No, dokładnie. Ok. Gdy skończycie już szyć, wystarczy zrobić taki sam supełek jak wcześniej między dwoma nitkami, gdy nawlekaliście igłę na nitkę i obcinamy nadmiar. Teraz po prostu przerzucamy na drugą stronę skarpetę i widzicie? Zszyte.
Wow, ale magia.
No i teraz zakładamy czapę. Już zaraz będzie wyglądać nasz krasnal prawie tak samo jak te tutaj. No już prawie wszystko.
Jest czapa, są włosy, jest głowa, jest tułów.
Jest czapa, są wąsy, jest głowa.
No to prawie cały krasnal.
Teraz brakuje nam nosa.
A, no tak. Krasnal musi mieć nosa.
Bierzemy klej, nakładamy trochę kleju i przykładamy na środku wąsów.
A z czego ten nos? Z tego pompona?
Dokładnie, z tego pompona.
O, super, taki kolorowisieńki będzie.
Możemy też wziąć drugiego pompona i przyczepić albo przyszyć tutaj. Jeśli nie macie pomponów, możecie użyć plasteliny albo kawałka papieru, może być też guzik. No i mamy gotowego krasnala.
Wow, przepiękny.
Spróbujcie zrobić sami. No i wyślijcie zdjęcia. <laughs> To co?
To oddajemy głos do studia. Dziękujemy. Pa, pa!
Pa, pa!